Normalnoscë, Mateùsz Klebba.
I tam na drëgą stronã.
Pierszô nôdgroda w kategórii pòezji, wiérsz Kropka mléka, jaczi jednomëslnie jury przëpòdôł do ti pierszi nôdgrodë. To je gòdło Aùtor z Kaszëbsczi 34, Hanna Makurat-Snuzik.
Wiôldżé, ògromné brawa, gratulacje.
Białka, jakô nóm sã skrëła w mãsczi fòrmie gòdła. Szanowni Państwo.
W ti nastãpny kategórii bãdã chcôł jesz rôczëc do wrãczeniégò wastnã Urszula Drzéżdżón.
Baro proszimë, wastnã Urszula Drzéżdżón. Je nóm baro, baro miło, że białka tegò, chto przëswiécywô temù kònkùrsowi, je z nóma. To je pò prôwdze tak, jak je białka, to je pòłowa mãża, chłopa. Wyróżnienie w kategorii proza, gòdło Balika 14, rojenia Krystyna Lewna.
Brawò. Wiôldżé gratulacje. Zadobëcé.
Następnych wspaniałych rzeczy.
Tak, jô proszã ò òstanié tu z ti stronë.
Szanowni Państwo, jô sã ùsuwóm, tak że më tu na pewno jesz sã wszëtcë na ti scenie binie pòmiescymë. Trzecô nôdgroda w kategorii proza. Gòdło Lesné krôsniãta. Tytuł ùtwòru Starëszka, Anna Świstun. Brawo!
Wiôldżé brawa i gratulacje.
Żebë bëła równowaga w kòsmòse zachòwónô, we wszechswiece, rôz je knôpiczk, rôz je dzéwczã, rôz je chłop, rôz je białka. Terô je knôp. Gòdło Bòrówc, legenda ò drzewiãtach, drëgô nagroda w proze, Sławomir Formella.
Brawa dlô te knôpa.
Gratulujemy. Gratuluję. Béł to także ùtwór, nad jaczim kòmisjô sã cepło pòchëlała, ale béł jesz taczi, co dobéł nas wszëtczich w jednã gôrsc. Pierszô nôdgroda, gòdło Radkô w Rejnach, Grzegorz Szramke. Brawo. Brawo.
Wiôldżé brawa i gratulacje dlô wasta Grzegòrza.
I przechôdómë.
I rzekã, że w kategorii drama pòproszã ò ten sóm skłôd ò wrãcziwanié nôdgrodów. Ten sóm skłôd.
Miescymë sã wszëtcë. W kategorii dramat wëróżnieniô ni ma, ale są wszëtczé trzë nôdgrodë. Trzecô nôdgroda, gòdło Pimétro, Kaszëbskô Familiada, Karolina Serkòwskô-Sieciechòwskô.
Brawa dlô wastnë Karolënë.
Brawo. Gratuluję. I jak przë prozë i pòezji rzekłam, że rôz je knôpik, rôz dzéwczątkò, to terô je znowù czas na knôpa. Drëgô nagroda w kategorii dramatu, gòdło gòscynné, balet Twôrz Smãtka, Adam Hebin.
Gratulacje wiôldżé. Brawò.
Nas ùjãło, drogi Adamie, libretto, fòrma mùzycznô w ti dramie. No i znowù terô, jô ju zdradzała, jakim më kluczã jidzemë, terô znowù bãdze kòlej na białkã, cobë ta harmòniô w tim wszechswiece bëła. A nié, że rôz wikszô sëła je pò stronie chłopów, a jinym razem wikszô sëła je pò stronie białków. Pierszô nagroda w kategorii dramat òtrzimało gòdło aùtor, ale më ju wiémë, że to je aùtorka, aùtor z Kaszëbsczi 34, Cerpienia młodégò Kazégò, Hanna Makùrat-Snuzik.
Wiôldżé brawò. Gratulacje.
Wspaniały dramat i kòmisjô, jurorze zdecydowelë, abë jak nôrëchli ten ùtwór sceniczny brac sã za niegò, aktorzë, reżiserzë, i na binã z nim, jak nôprãdzy. To je nawiązanié do